Kiedy uświadamiamy sobie, że popełniliśmy błędy, które krzywdzą nasze dzieci, a zazwyczaj dzieje się to wtedy, kiedy sami pracujemy ze sobą, kiedy sami pracujemy nad sobą, często popadamy w poczucie winy. Zaczynamy się obwiniać, że może mogliśmy jakoś lepiej, że może mogliśmy jakoś inaczej, że teraz już tak byśmy nie postąpili z pewnością. Czasem poczucie winy wręcz nas przerasta, przytłacza nas, zżera nas od środka. Ale lepszą postawą jest, i być może Was tutaj zaskoczę, że nie mamy tego poczucia winy, niż to poczucie winy mamy i nosimy je w sobie. Dlaczego tak się dzieje? Kiedy rozpamiętujemy, kiedy trzymamy to poczucie winy w nas, kiedy litujemy się nad naszym dzieckiem, kiedy współczujemy mu, wówczas to dziecko, być może już dorosłe dziecko, będzie pokazywało nam tą naszą krzywdę według naszego poczucia. Według naszego poczucia, którą mu, tą krzywdę, którą my mu zrobiliśmy. Będzie pokazywać nam to cierpienie, będzie pokazywać nam ten ból i ten żal. Nawet jeśli zechce już o tym zapomnieć i zechce nam to już odpuścić i zechce nam to już wybaczyć, nie będzie mogło. Będzie zmuszone do pokazywania nam tego dopóty, dopóki my sami sobie tego wybaczyć nie zechcemy, nasze dziecko nie będzie mogło tego uczynić. Ale wręcz będzie dalej nam tą krzywdę pokazywało. Będzie wręcz dalej pokazywało nam to nasze poczucie winy, nasze cierpienie. Dlaczego tak jest? Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ ta krzywda, ponieważ to cierpienie jest w naszym polu rodowym, jest w nas, jest wokół nas. A więc automatycznie jesteś w naszym dziecku i wokół naszego dziecka. A nasze dzieci to czują i muszą nam to pokazywać.
Ale jakie jest na to rozwiązanie? Ano takie, żeby sobie samemu wybaczyć, żeby sobie samemu pozwolić na wybaczenie i żeby zrozumieć, że gdybyśmy mogli postąpić inaczej, to byśmy z pewnością postąpili. A na tamten moment, skoro nie mogliśmy, to znaczy, że nie mogliśmy, ponieważ nasza świadomość nie była wówczas taka, jaka jest teraz. I dla naszego dobra, i dobra naszych dzieci wyjdźmy z poczucia winy i wejdźmy w odpowiedzialność. Obiecując sobie, że już więcej, skoro już to wiem, nie postąpię tak, jak postąpiłam wtedy, ponieważ mam już tą świadomość. Tylko tak nasze dziecko będzie mogło odpuścić. Tylko tak nasze dziecko będzie mogło uwolnić to, co my dźwigamy w sobie. To poczucie winy za jakieś sytuacje, za jakieś czyny, które były kiedyś, które wydarzyły się w przeszłości. Wystarczy uznać, że na tamten czas i na tamten moment używałam dostępnych dla mnie zasobów i zrobiłam wszystko, co w mojej mocy, żeby wychować dziecko tak, jak mogłam najbardziej, tak, jak najlepiej umiałam, jak najlepiej potrafiłam. Kiedyś Bert Hellinger powiedział, a ja się bardzo mocno z tym zgadzam, że dzieci przy idealnych rodzicach nie rozwijają się. Nie da rady być idealnym rodzicem. Nie ma na to żadnych szans. Ale wystarczy być odpowiedzialnym rodzicem. I z tego poczucia odpowiedzialności czerpmy siłę i moc do wspierania naszych dzieci, do pomagania im w ich potrzebach. Natomiast jeszcze jedna taka rzecz ważna przychodzi mi tutaj do głowy, że jeśli nasze dziecko do końca życia nie zechce nam wybaczyć za to, co kiedyś my wobec niego uczyniliśmy, za to, jacy kiedyś byliśmy wobec niego, to dajmy mu do tego prawo. Nawet jeśli będzie to nas bardzo mocno bolało, nawet jeśli będzie nas to bardzo mocno i wiele kosztowało. Pozdrawiam i pamiętaj, że wszystko załatwisz miłością. Do zobaczenia.